Cześć i czołem, dobry człowieku, siadaj i słuchaj, a ja to i owo poopowiadam. Zaczniemy od nowego katalogu obiektów bliskich Ziemi. To są te obiekty, które latają w pobliżu orbity Ziemi, mogą potencjalnie w nią walnąć i zakończyć życie takie, jakim je znamy, lub całą ludzką cywilizację, albo przynajmniej zniszczyć jakieś jedno większe miasto, więc powinny być dla nas dość interesujące. Następnie pomówimy o tym, dlaczego kawa podczas mielenia zbija się w takie małe zbitki. Dlaczego się, się zbija w ogóle? I to przeszkadza w zaparzeniu idealnej kawy, w wymyciu ekspresu, młynka. Co tam się dzieje właściwie i jak temu przeciwdziałać. A następnie pomówimy o tym, że kiedy mamy ścianę, kiedy mamy mur, przepraszam, konkretniej do zadbania, na przykład Wielki Mur Chiński, i on porasta mchem, to czy ten mech zdrapywać, żeby nasz mur ocalić, a może go zostawić, bo ten mech jest naszym przyjacielem. Chińczycy twierdzą, że ten mech jest w ogóle ekstra. Więcej mchu na Wielkim Murze Chińskim. Siadamy i czytamy. Zaczynamy od NEOMOD dwa, czyli drugiej wersji badania statystycznego Near-Earth Objects, czyli obiektów bliskich Ziemi. Jak się definiuje obiekty bliskie Ziemi, to są głaziki, czy też tam jakieś zamrożone głaziki latające w przestrzeni kosmicznej, latające po Układzie Słonecznym. W bliskie Ziemi zwykle się mówi, że mniej niż jeden przecinek cztery odległości od Słońca do Ziemi, czyli wystarczy, że się zbliży na około jeden przecinek cztery odległości Słońce-Ziemia, to już jest pobliże, to już jest pobliże Ziemi. Część z nich należy do kategorii tych obiektów, które przecinają się z orbitą ziemską, dosyć duża, większa część tych obiektów. W związku z czym, ponieważ ich orbita przecina się z naszą orbitą, to przy odrobinie pecha i nieszczęścia może dojść do spotkania się tych dwóch ciał. Zresztą to się zdarza. Yy, Tunguska to było jedno z takich wydarzeń, żeby nie sięgać dalej. Jakiś czas temu w Czelabińsku, może oglądaliście tak zwany bolid, rozświetlił Czelabińsk w Rosji, więc zdarza się. Pytanie brzmi, ile ich jest, jakiej są wielkości i jakie jest prawdopodobieństwo, że uderzą w Ziemię, w związku z czym tworzy się właśnie tego typu modele. Żeby was nie zanudzać stroną techniczną tego przedsięwzięcia, Streszczę ją dosyć szybko, ale nie bójcie się, nie ominie was ona. Jak się tego dowiedzieć? Pierwszym punktem wyjścia jest Catalina Sky Survey, czyli przegląd nieba. Catalina. W praktyce śledzimy niebo nocne i tak samo jakbyśmy obserwowali gwiazdy, tak samo jakbyśmy obserwowali asteroidy, które są w pasie asteroid. Tak samo nocne niebo się obserwuje, identyfikuje się jakieś tam przelatujące światełka, bada się, w jakiej są u nas odległości, jakie są wielkości, wszystko, co się da o nich zrobić. Drugim źródłem informacji są rzeczy, które już wpadają do naszej atmosfery. One są śledzone na różne sposoby. Mamy takie zgłoszenia jak Czelabińsk, czyli ludzie komórkami filmujący w podnieceniu, że coś spadło. Mamy malutkie zdarzenia śledzone przez balony różnego rodzaju, przez satelity. Zbieramy to wszystko, mamy pewną wiedzę o tym, co na Ziemi ląduje. Natomiast, i to są dwa podstawowe źródła informacji, i jedno i drugie jest niepełne, czyli podstawowy problem w robieniu tego typu modeli, i to jest, od razu Wam powiem, dziewięćdziesiąt procent tego artykułu i dziewięćdziesiąt procent tego typu w ogóle artykułów, to jest model matematyczny, który weźmie nam to wszystko pod uwagę, czyli obserwujemy coś, ale na przykład jeżeli będzie za ciemne, to nie zauważymy każdego z nich. Czyli obserwujemy jakiś fragment przestrzeni kosmicznej, nie obserwujemy stu procent przestrzeni kosmicznej, obserwujemy kawałek. Więc przypuśćmy, że obserwuję jedną dwudziestą nocnego nieba, no to wszystko, co zliczę na tej jednej dwudziestej nocnego nieba, a pomnożę przez dwadzieścia i mi wyjdzie całkowita liczebność. A, trzeba troszeczkę mądrzej. Przypuśćmy, że moje sprzęty są na tyle czułe, że zauważą każdy obiekt wielkości takiej, ale tylko połowę obiektów wielkości takiej, no to okej, no to tych naliczyłem sto, w związku z czym no mój łapie ich połowę, więc ich jest tak naprawdę dwieście, prawda? A no właśnie, to jest trochę bardziej skomplikowane, czyli tworzy nam się cała taka bateria modeli matematycznych, które tłumaczą nam pomiędzy tyle zaobserwowaliśmy, a tyle jest naprawdę. I tu się dzieją przeróżne rzeczy. Nie będziemy w nie bliżej wchodzić. Siadamy do wykresów i jak je czytać. Gdybyście się kiedyś zastanawiali nad tym, jakie jest prawdopodobieństwo, że coś rąbnie w ziemię, ile jest obiektów wielkości kilometra przecinających orbitę ziemską, a ile wielkości stu metrów, to to jest właśnie wasze podstawowe źródło informacji od dzisiaj, a moje zadanie polega tylko na tym, żeby wam opowiedzieć o tym, jak te wykresy czytać, żebyście sami mogli sobie na parę pytań odpowiedzieć, jeżeli was ten temat interesuje. Ogólnie rzecz biorąc, NEOMOD dwa to jest nowy nasz wykres. To jest poprzedni model, czyli tu mamy korektę. Jak czytać na przykład ten wykres? Uwaga, na osi poziomej mamy jasność absolutną tego obiektu, czyli ile jest, bo tu jest konkretnie liczba, tak? Liczba obiektów danego typu lub większych. Czyli jeżeli nas interesuje, ile jest jakiejś wielkości obiektów, to z tego wykresu to odczytamy. Tylko on jest wyrażony w jasności, bo to jest przegląd nieba.
A nas raczej interesuje wielkość, prawda? Bo kiedy myślimy o tym, ach, co byż to było, gdyby w Kraków odpukać w niemalowany kamień rąbnęło coś, to raczej myślimy kategoriami wielkości, prawda? Co by było, gdyby rąbnęło w rynek coś, co ma sto metrów średnicy, a nie myślimy kategoriami, hmm, co by to było, gdyby w Kraków rąbnęło coś o jasności absolutnej dwadzieścia dwa. Na szczęście można jako tako przeliczyć pomiędzy jednym i drugim przy założeniu, jakiej jasności jest ten obiekt i takie z grubsza mniej więcej przeliczenie zapisałem tu sobie długopisem, a wam wytłumaczę. Ta skala się kończy na dwadzieścia osiem, czyli tak, tu, bo jasność nieintuicyjnie spada wraz ze wzrostem tej liczby, czyli obiekt o jasności dwadzieścia osiem jest bardzo, bardzo ciemny, to jest ledwo ciemniutka plamka na nocnym niebie. Obiekt o jasności piętnaście jest dużo jaśniejszy. dwadzieścia osiem to jest ośmiometrowy obiekt mniej więcej, czyli ta skala kończy nam się tutaj na obiektach mniej więcej ośmiometrowych. dwadzieścia dwa to jest obiekt stuczterdziestometrowy. Ja tu sobie zapisałem, nie wiem czy widzicie, P H O. P H O to jest Potential Hazardous Object, czyli obiekt potencjalnie niebezpieczny. Przyjmuje się, że dwadzieścia dwa to jest taka, taka średnia granica czegoś, co naprawdę mocno może namieszać. Czyli wszystko odtąd w lewo to są obiekty, które naprawdę potencjalnie mogą namieszać. stuczterdziestometrowy obiekt to jest tutaj. siedemnaście przecinek siedem jasność to jest kilometrowy obiekt, czyli obiekty stąd i w lewo są kilometrowe. Jak czytać ten wykres? No, idziemy interesującym nas obiektem, na przykład kilometrowym, czyli idziemy tuk, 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 to się przecina z naszą krzywą w pewnym miejscu i patrzymy w lewo i nam wychodzi, ile tych obiektów jest. Obiektów bliskich Ziemi o tej wielkości. W tym wypadku obiektów kilometrowych rozmiarów jest około tysiąc. Czyli patrzcie, gdzieś w przestrzeni kosmicznej lata około tysiąc obiektów o średnicy kilometra. Jeżeli znajdę jakiś fajny symulator, to wrzucę link do niego w opisie tego filmu, ale jeżeli się przebada, jaki byłby skutek uderzenia o Ziemię obiektu wielkości kilometra, no to to nie jest, słuchajcie, dziura wielkości kilometra i przychodzimy, żeby sobie na nią popatrzeć. To są naprawdę potencjalnie katastrofalne skutki. P H O to są Potentially Hazardous Objects i znowu idziemy tuk, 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 idziemy kreseczką, ona nam się przecina mniej więcej tu, dziesięć do potęgi czwartej to jest dziesięć tysięcy, czyli około dwadzieścia tysięcy obiektów potencjalnie niebezpiecznych i tak dalej. Można się tym pobawić, można sobie policzyć. W innym miejscu w artykule jest oszacowanie, a zresztą tu chyba mamy, jak, jak pełne są nasze katalogi, czyli jak, jak duży procent wszystkich obiektów o tej wielkości już znamy, czyli tych, no powiedzmy sobie, tych kilometrowych znamy no, około dziewięćdziesiąt procent. Czyli biorąc pod uwagę nasze sita i naszą ilość obserwacji i nasze modele, jak wiele z nich już zdążyliśmy zaobserwować, mniej więcej wygląda na to, że mniej więcej dziewięćdziesiąt procent wszystkich obiektów tej wielkości już widzieliśmy. A tu jest częstość uderzeń. Też jakiś wybierzemy sobie dla przykładowej jakiejś liczby. Tu jest w uderzeniach na milion lat. Czyli przykładowo dla obiektu kilometrowego cyk, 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 liczba uderzeń o Ziemię w ciągu miliona lat to jest kilka. Czyli z ich statystyk wynika, że kilometrowych obiektów o Ziemię uderza kilka na milion lat. Jeden na rok to jest dziesięć do szóstej, prawda? Bo dziesięć do szóstej to jest milion, czyli milion na milion lat to jest mniej więcej jeden na rok, prawda? Czyli mniej więcej jeden na rok to są takie malutkie, czyli w trzydzieści to jest, nie wiem, metrowej wielkości mniej więcej obiekt, może trochę mniejszy. No więc krótko mówiąc, możecie się tym wszystkim pobawić. Oni oszacowują prawdopodobieństwo, że coś mniejszego od dwudziestu dwóch, czyli potentially hazardous object, czyli coś sto pięćdziesiąt metrów lub więcej, naprawdę porządny problem, prawdopodobieństwo, że w ciągu tego milenium, tego tysiąclecia, taki obiekt zderzy się z Ziemią, oni oszacowują na około cztery i pół procent. Czyli jeżeli e, jesteście w takim duchu hazardowym, możecie też sobie to przeliczyć na najbliższe sto lat albo na okres waszego życia. W każdym razie prawdopodobieństwo, że coś naprawdę poważnie namiesza, uderzając w Ziemię, w ciągu najbliższego tysiąca lat wynosi około cztery i pół procent. Bierzcie, jeżeli macie jakieś science fiction do napisania albo chcecie nakarmić swoją wewnętrzną paranoję, to macie najświeższe dane na ten temat. One ogólnie nie są dramatyczne, tak? pięć procent to nie jest dużo. Co więcej, większość tych obiektów już znamy po imieniu, czyli znamy ich orbitę, znamy ich trajektorię i możemy zacząć się zastanawiać, czy nie chcielibyśmy ich pciu, pciu w jakiś sposób zestrzelić, przekierować, przeciągnąć. To jest taki sygnał typu a, jest gęsto w tej naszej przestrzeni kosmicznej, ale trochę panujemy nad sytuacją. Następny materiał jest przewidziany głównie dla kawoszy, ale też dla fizyków, dla wielbicieli fizyki, bo to jest o kawie, ale to jest o fizyce. Jak dobrze wiecie, ja jestem y, zapalonym kawoszem. Jakoś nie zaparzyła się dzisiaj, muszę chyba zareklamować tę kawę, jakaś jest blada. Ale ogólnie rzecz biorąc, przy mieleniu kawy i późniejszym jej parzeniu pojawia się problem. Ten artykuł ewidentnie pisali kawosze. Kawosze fizycy, dlatego że hardkorowa fizyka jest tam przeplatana takim, takim zawodzeniem smakosza, no bo na, na przykład piszą, że no, zlepiają nam się cząsteczki z mielonej kawy, ogólnie o to tu chodzi, zlepiają się w takie grudki, yy, trzymają się te grudki ze sobą elektrostatycznie, czyli, czyli to się naelektryzowało, tak jak zimą swetry albo włosy, to mamy tego typu zjawisko, zbijają się, no i co? No i później na przykład, kiedy Młynek chcemy wytrzepać albo chcemy, nie wiem, wytrzepać to, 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 ten taki dings od ekspresu. W każdym razie to się nam zlepia, tak? To jest nie, ile kawy się traci przez to. A oni wręcz to są naprawdę jacyś niebagatelni koneserzy, bo piszą, no, kiedy moje espresso powstało ze zgrudkowanej kawy, to ta woda nie przepływa tak dokładnie przez cały mój ekspres i przez całą moją kawę i to nie jest nierównomiernie nasączone wodą i ogólnie rzecz biorąc to zbijanie się, to ono wcale nie jest takie fajne. Także to są niebagatelni smakosze. Okej, więc jest problem, no ale czy jest na niego rozwiązanie? I od jakiegoś czasu jest taka metoda, metoda Rossa, Ross coś tam, coś tam method, polegająca po prostu na tym, że ziarna przed zmieleniem, czyli jesteśmy na etapie, że mamy, mamy ziarna, wkładamy je do naszego ulubionego młynka i, i zanim włączymy mielenie, spryskujemy je wodą. Inni ludzie pole, polecają spryskiwaczem, normalnie niektórzy to robią. Polecana jest też taka metoda, że biorę łyżeczkę, łyżeczkę nurzam, zanurzam w wodzie czystej, strzepuję ją i mieszam tą wilgotną łyżeczką moje ziarna. I to się wtedy nie zlepia. No więc okej. Więc jeżeli chodzi, przynajmniej tak głosi wieść internetowa, a oni mówią, po pierwsze zbadajmy to, czy naprawdę tak jest w warunkach laboratoryjnych porządnych, po drugie, dlaczego? Dlaczego miałoby tak być? I muszę wam od razu powiedzieć, że potwierdzili, że naprawdę tak jest, czyli kawa zwilżona mniej się zlepia. Ponadto kawa naturalnie wilgotniejsza też się mniej zlepia, bo są różne ziarna o różnym stopniu yy, tak, wypiecze-, wypieczenia, wyprażenia. Wilgotniejsze mniej się zlepiają, ok. Natomiast druga część tego pytania nie znalazła jeszcze odpowiedzi, ponieważ okazało się, że poziom złożoności fizyki jest tutaj tak duży, że oni rozkładają ręce. Oni nadgryźli problem elektryzowania się kawy podczas mielenia. Jest to, słuchajcie, na tyle fundamentalny problem, że został opublikowany nie w jakimś tam czasopiśmie smakosza, tylko w czasopiśmie Matter, poświęconym fundamentalnym właściwościom materii. Nie będę was zamęczał tą fizyką, ale oczywiście, że wam o niej opowiem. Kluczowym zjawiskiem tutaj jest tryboelektryfikacja, czyli naelektryzowywanie się materiałów w wyniku pocierania. Drugim jest fraktoelektryfikacja albo frakto tryboelektryfikacja, w każdym razie frakto związana z pękaniem i łamaniem. To są dwa zjawiska fizyczne, które, jak się okazuje, nie mają jeszcze swojego pełnego wyjaśnienia fizycznego. W praktyce chodzi o to, że gdy pociera się jedną rzecz o drugą, to może nastąpić przekazanie ładunku z jednej powierzchni do drugiej, yy, zwłaszcza jeżeli różnią się swoim, swoim powinowactwem do elektronów. Tutaj mamy taką, yy, oni wykonali najpierw takie doświadczenie, że staczali ziarna kawy, jeszcze niezmielonej, po powierzchniach wykonanych z różnego materiału, żeby zobaczyć, co najskuteczniej przekazuje kawie ładunek i w którą stronę ten ładunek płynie. Czyli mamy szkło, które bardzo mocno Bardzo mocno rozdziela ładunki w kontakcie z kawą. Papier w ogóle, więc jeżeli byście kiedyś chcieli stoczyć kawę i jej nie naelektryzować, to zastosujcie papier. P V C, nazywane w języku polskim z niewiadomych powodów P C V, bardzo mocno w przeciwną stronę i tak dalej, i tak dalej. Stal jest niezła, czyli młynek stalowy raczej nie naelektryzuje waszej kawy. Więc pierwsze badanie, no to wygląda na to, że ponieważ młynki są bardzo często stalowe i oni testowali młynek ze, ze stalowymi tymi takimi powierzchniami ciernymi, no to z samego ocierania się tej powierzchni o ziarno kawy tej elektryczności nie powinno być zbyt dużo, no bo przetestowali to normalnie. To co? To skąd to się bierze? Aha, może z pękania to wynika. I wykonali dwa eksperymenty. Najpierw <laughs> po prostu, czyli zrobili staczanie się ziarna i później taki, taki ek-, eksperyment z, z takim wstępnym mieleniem, żeby zobaczyć, na ile się to naelektryzuje, a później zobaczyli, czy dodatkowa porcja ocierania się młynka o przemieloną kawę jeszcze bardziej ją naelektryzuje. I okazało się, że nie. Czyli jeżeli się przepuści dwa razy tę samą kawę przez młynek, dokładnie oni zrobili tak, że zrobili mielenie na pewnym poziomie, powiedzmy sobie takie małe cząsteczki kawy, gdzieś pod mikroskopem, a później jeszcze raz tę samą przemieloną kawę przepuścili przez taką, żeby wystąpił efekt ocierania, ale nie wystąpiło efektu pękania. Czyli to drugie mielenie nie domieliło kawy, tylko się z nią zaprzyjaźniło. I to nie spowodowało mocniejszego naelektryzowania kawy. Natomiast jeżeli się zmieli kawę takimi oczkami, a później takimi, czyli jeszcze ją rozpęknę mocniej, to wtedy ta elektryfikacja była większa. Czyli mamy ten jeden rezultat tego badania, mianowicie głównym winnym naelektryzowywania się kawy jest yy, fraktoelektryfikacja, a nie tryboelektryfikacja, czyli generowanie się ładunku elektrycznego podczas pękania. Zjawisko, które nie ma uznanego wyjaśnienia fizycznego. Tu jest przedstawione na y, diagramie. Tu mamy, patrzcie, fraktoelektryfikacja i tryboelektryfikacja, jakbyście mieli wątpliwości, czyli ocieranie się powierzchni albo pękanie. I ten efekt dominuje, w, przynajmniej podczas mielenia kawy. Dlaczego tam powstaje ten ładunek? Słuchajcie, jest tyle teorii. Jak zacząłem czytać, jakie to są teorie, to jest wariactwo kompletne. Słuchajcie, niektórzy do kwantówki sięgają. W praktyce nie jest to takie oczywiste, że patrzcie, mamy ziarno kawy, pęka to ziarno kawy i ta powierzchnia będzie naładowana dodatnio, a ta ujemnie na przykład. Dlaczego właściwie miałoby to nastąpić? Nie wiadomo do końca. Są teorie. Czy coś z tego wynika jeszcze ciekawego? No, dla, słuchajcie, fanatyków kawy oczywiście.
Tu jeszcze wam pokażę skalę Agtron, bo gdybyście się zastanawiali, jaki, no okej, no to już, to już są takie arkana kawoszostwa, które, przyznam się zupełnie szczerze, dla mnie profana są niedostępne, ale ludzie lubią, ludzie lubią różny stopień wyprażenia kawy. Do, te, do opisywania tego służy tak zwana skala Agtron, od zupełnie surowych ziaren kawy, aż po, tu mamy poziomy, tak, włoski poziom na zupełnie czarną, spadająca liczba to jest coraz ciemniejsza kawa. Oni odkryli, że mm, cząsteczki ogólnie rzecz biorąc, o zobaczcie sobie zresztą tutaj, tutaj mamy yy, na tym wykresie, że różne kawy o różnym stopniu wyprażenia zachowują się inaczej. To jest było związane z tą wodą. Więc kawy, teraz żebym się nie pomylił, kawy ciemniejsze, czyli po lewej stronie tego wykresu, są mielone skuteczniej na mniejsze yy, drobinki, dlatego że są bardziej suche. Tak? Suchą rzecz łatwiej jest rozdrobnić, ona chętniej pęka niż wilgotna rzecz. Więc ogólnie rzecz biorąc pękają na mniejsze i ten poziom zlepiania się ich był mniejszy. No, ogólnie rzecz biorąc. Ale tu jest, słuchajcie, tu jest tyle tej fizyki, tyle tych subtelności, że, że oni, oni sami na końcu piszą, że tylko wierzchołek góry lodowej, wierzchołek góry lodowej napoczęliśmy. Natomiast napisali jedną rzecz, która mnie wzruszyła niemalże i chętnie wam o niej doniosę. Mianowicie piszą tak. Ponieważ dostaliśmy te kawy od tam dwudziestu trzydziestu producentów kawy z całego świata, którym bardzo serdecznie dziękujemy za to, że nam podarowali tę kawę. Nas interesowało bardzo, jak dokładnie jest prażona ta kawa, jakie są, jaki jest proces, jaki jest przebieg prażenia tej kawy, dlatego że to wpływa na fizykę ziarna kawy. Natomiast producenci tego zasadniczo nie ujawniają. Oni mają swój tajemny proces parzenia kawy, że tu podniosą temperaturę o dwadzieścia stopni przez pięć minut, a później podniosą, a później schłodzą, skropią wodą, zrobią taniec deszczu. Wiecie, we wszystkich dziedzinach kulinariów, które są na odpowiednim etapie zaawansowania, zaczyna się już voodoo, więc tam jest dużo jakichś skomplikowanych procesów tego prażenia kawy i oczywiście eksperci potem mówią tak, mm, wyczuwam tam to piętnaście minut do prażania, tak jak tylko Włosi to potrafią zrobić. Więc nie wiadomo tak naprawdę, co tam się dzieje. I oni piszą tak, gdybyśmy mieli pełen dostęp do procesu prażenia kawy, to być może rozwiązalibyśmy zagadkę jej naelektryzowywania się, ale uważamy, że publikowanie tej informacji byłoby niewskazane, ponieważ zlikwidowałoby artystyczny wymiar procesu projektowania kawy. I oni są, naukowcy, są skłonni nie wiedzieć, bardzo ciekawe, piszą to wprost w tym artykule, są skłonni nie wiedzieć tego, żeby nie została zdarta ta zasłona tajemnicy i ten aspekt artystyczny, taki, oni to jakoś ładnie nazywają, taki rzemieślniczo-artystyczny aspekt projektowania kawy. No więc sami widzicie, z czym my się tu musimy zmagać. Czas na łyk naparu imbirowego.
A na koniec o Wielkim Murze Chińskim, o którym na pewno wszyscy słyszeliśmy, że jest jedyną strukturą widzianą z kosmosu, z orbity, co jest nieprawdą, bo po pierwsze zwykle nie jest widoczny, a po drugie dużo struktur wykonanych ręką ludzką jest widocznych z kosmosu. Na przykład Londyn pięknie widać z kosmosu jako wielką, obleśną, szarą plamę. Krótko mówiąc, Wielki Mur Chiński o całkowitej długości, właściwie nie wiadomo jakiej, bo nie wiadomo co liczyć. Oni piszą osiem tysięcy osiemset pięćdziesiąt dwa kilometry ma Wielki Mur Chiński i kiedy myślimy o Wielkim Murze Chińskim, prawdopodobnie wyobrażamy sobie coś takiego. Wielki Mur Chiński. Ale tak on wygląda tylko w tych regionach, które są dostępne dla turystów. Był wielokrotnie przebudowywany, wzmacniany, tak? Kasuje się pieniądze ciężkie za to. No więc tak wygląda, kiedy się go naprawdę uważnie utrzymuje. Tymczasem od jakiegoś czasu Chińczycy nie muszą już za bardzo obawiać się inwazji Mongołów, w związku z czym nie utrzymują tego muru w należytym stanie w większości regionów. Tu mamy mapę Chin z zaznaczonym przebiegiem Wielkiego Muru Chin. On raczej tak wygląda, słuchajcie, na większości swojego przebiegu. Może znajdziemy jeszcze jakieś ładniejsze zdjęcia niż te miniaturki z artykułu, ale krótko mówiąc słabo, słabo, no właśnie. I co? A to jest przecież światowe dziedzictwo kulturowe, prawda? I co z tym zrobić? Autorzy tego artykułu mówią tak. Hmm, na większości oni piszą, że na sześćdziesięciu siedmiu procentach zbadanych przez nich odcinków Wielkiego Muru Chińskiego rosną różnego rodzaju roślinki. Oni to ładnie nazywają biocrusts, czyli bioskorupki. Bioskorupa pokrywa. To nie jest tam, że omszało albo porastają to jakieś. Oni badają głównie glony jednokomórkowe, sinice yy, i mchy. To nie jest jakiś tam, że zaomszało albo że jest jakiś zielony glut na tym. Nie, to jest biocrust, to jest bioskorupa. I oni piszą, od razu wam spalę, główny wniosek z tego artykułu naukowego, że on wzmacnia Wielki Mur Chiński, że mogłoby się wydawać, że wielki, że mur ogólnie porośnięty mchem albo taki zagloniony, że on jest słabszy z tego powodu, ale nie. Oni wykonali badania i on jest mocniejszy. I to jest, to jest ten artykuł o tym jest. Gdyby was to interesowało, to tutaj mam wyniki. Patrzcie. Na przykład ściskany. Odporność na ściskanie. To jest odporność na ściskanie Wielkiego Muru Chińskiego, yy, gołego, porośniętego przez cyjanobakterie, czyli sinicę, albo porośniętego mchem. Zobaczcie. Mniejsza, większa, jeszcze największa. Uuu. Czyli gdybyście kiedyś chcieli liczyć odporność Wielkiego Muru Chińskiego na ciśnienie wywierane przez jednego zdesperowanego Mongoła, Tatara, Tatara chyba gorzej, Mongoła, członka Wielkiej Ordy, to możecie to obliczyć z tych wzorów. Porośnięty, gdybyście kiedyś napierali, gdybyście kiedyś inwazję na Chiny robili, to napierajcie na obszary nieporośnięte mchem, ponieważ musicie się dwu lub trzykrotnie mocniej natrudzić, aby go zniszczyć. Yy, robi się troszeczkę mniej przenikalny dla wody, dla wilgoci.
Krótko mówiąc, po długich, długich deliberacjach został wytworzony taki model, model Wielkiego Muru Chińskiego porośniętego bioskorupą i to, w jaki sposób obecność takiej bioskorupy wpływa na parametry. Czyli zwiększa stabilność, tu macie o, zwiększa stabilność agregatów, zwiększa odporność mechaniczną, zmniejsza ilość wody, która w to może wciec, zmniejsza porowatość, yy, erodowalność ogólna spada o piętnaście procent. Krótko mówiąc, niech żyją omszałe mury. Znaczy one żyją właśnie. One żyją, bo są omszałe. A więc wniosek z tego jest bardzo praktyczny. Ja myślę, że gdzieś ktoś w Chinach, w jakimś Ministerstwie Kultury Chin bardzo się ucieszył. Może nawet oni te badania zlecili. Kto wie. Tak, tak by sądząc po, <laughs> po tym, skąd pochodzą autorzy tego badania, ja myślę, że to, to właśnie zostało zlecone. Wygląda na to, że nie musimy zdrapywać mchu, <clears throat> nie musimy robić jakichś innych skomplikowanych interwencji technologicznych. Nasze, nasz wielki mur chiński świetnie sam sobie poradzi porośnięty mchem. Wiedza, która, no nie spodziewaliście się jeszcze dzisiaj rano, prawda, że, że posiądziecie taką dobrą wiedzę na temat tego, jak dbać o osiem tysięcy osiemset pięćdziesiąt dwa kilometry muru. Po prostu trzeba nic nie robić i tylko patrzeć, jak mech rośnie i wzmacnia, i wzmacnia naszą odporność na najazdy. Kłaniam wam się nisko i do zobaczenia. Hej!